Cześć kochani, dzień dobry. Chciałam Wam dzisiaj polecić współpracę z Justyną i z Pawłem w ramach mentoringu jeden na jeden. To jest współpraca, z której ja skorzystałam z ogromnym lękiem, obawami. Martwiłam się, czy to jest dla mnie, czy warto, czy to ma sens, czy ja jestem w stanie odrobić te pieniądze, które zainwestowałam w tą, w taką współpracę, bo to jest niemała kwota. Natomiast po zakończeniu tej mojej przygody mogę powiedzieć w tym momencie naprawdę warto. To był świetny krok, to była doskonała decyzja z mojej strony. Zrobiłabym to jeszcze raz. Nie było łatwo, że miejscami proces był bardzo trudny, natomiast osiągnęłam to, co chciałam osiągnąć, przychodząc do nich. Ja potrzebowałam przebić taki swój sufit, którego nie byłam w stanie gdzieś pokonać. I finansowy, i mindsetowy. Mówi się, że mentoring jest po to, żeby szybciej przejść drogę, którą samemu by się przeszło w dłuższym okresie. Natomiast dla mnie to wręcz była kwestia przejść tą drogę lub jej nie przejść. Ja wiem, że ja sama bym tego nie osiągnęła. Niech najlepiej o moim zaufaniu do nich świadczy fakt, że natychmiast po zakończeniu współpracy z nimi w ramach mentoringu jeden na jeden, natychmiast zdecydowałam się wejść w kolejną współpracę um, i jestem obecnie w programie Master Closer, który rozpoczyna się w przyszłym roku i nie mogę się doczekać, żeby przebijać kolejne swoje sufity, pokonywać swoje lęki, obawy i przewracać wszystkie swoje bariery, jakie posiadam. Naprawdę warto um, dla każdego, niezależnie od tego, czy jesteście na początku swojej drogi, czy już uważacie, że tak naprawdę osiągnęliście bardzo dużo. Um, naprawdę jestem pewna, że jest kolejny, czeka na Was kolejny krok, który możecie zrobić razem z nimi. Warto, kochani.